Cześć, mam na imię Michał, a Wy jesteście na kanale Fishing King. Dzisiaj sobie jesteśmy na łowisku Musuły. Łowisko to znajduje się pomiędzy Żabią Wolą a Grodziskiem Mazowieckim, jakieś 50 km od Warszawy. Na jednej wędce tubertini atrax 3-metrowa, zestaw klasyczny, federowy, a na drugiej wędka Mitchell 3,90 do 80 gram. Mamy założoną metodę. Na metodzie zastosowałem dzisiaj jako pelet 2 mm orange i czekolada. I taką samą mamy kuleczkę Dumbbellsa. Na klasyku na razie czerwony robaczek. I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Na tym kanale będziecie mogli śledzić moje przygotowania do zawodów, treningi, nie tylko federowe, tak jak dzisiaj, ale też mam nadzieję, że spinningowe, spławikowe, lubię na bata połowić, z różnych wód, nie tylko z komercyjnych, ale i z wód PZW, bo tam głównie startuję w zawodach, w treningach. Co więcej o dzisiejszym łowieniu. W wiadrze ziemia z gliną rozpraszającą, pinka i to mamy na klasyku. Koszyczek 15 gram, plecionka główna 0,10 Browninga ze skrętką, przypon 0,10 zakończony haczykiem 16, dwie pinki na końcu. Na atraksie mamy kołowrotek Browninga Black Magic FD 430. Bardzo jestem zadowolony z tego kołowrotka. Super praca hamulca, delikatny, bardzo lekki. No w swojej klasie cenowej i jakościowej według mnie łapie się w pierwszą trójkę. Zrobiłem sobie takie zestawienie kołowrotków, powiedzmy do 500 zł. Jest to pierwsza trójka. W tą trójkę łapie się też Okuma Ceymar, którą posiadam do drugiego federa. A tutaj na metodzie mamy kołowrotek Mapa z bezpiecznym klipsem, z wolnym biegiem i próbujemy dzisiaj coś złowić. Na razie idzie to opornie, pierwszy raz jestem na tej wodzie. Ciężko stwierdzić, gdzie tu łowić. Jest ostatni weekend marca. 5 stopni, chociaż teraz wyszło słoneczko i jest dużo, dużo cieplej. Troszkę wiatr przeszkadza, który akurat się uspokoił. Chodzi trochę spinningistów, ale z tego co widziałem, to jeszcze nikt nic nie złowił. Wczoraj podobno połowili, ale dzisiaj cisza. Jest jeden karpiarz, ale też nie widzę ani nie słyszę, żeby miał jakiekolwiek efekty. Mam nadzieję, że niebawem zorganizuję jakiś trening albo tu, albo na jakiejś innej wodzie komercyjnej. Jak minie pandemia, to spróbujemy zrobić jakieś zawody na kanale Żerańskim, w Aleksandrowie, Kobiałce. No i zobaczymy, co nam dalej z tego wyjdzie.
Jest ryba. Nie, nie ma. Jest, ale malutka. Wzdręga. Taki bydlak. Jeszcze mniejsza niż tamta, ale jest. Kolejny okaz. Ładna wzdręga. Do ładnej to jej trochę brakuje, niech będzie. Ale liczymy na coś większego. Chyba że te sandaczek i szczupaki, które tu są, wszystko wyjadły. Ale jak widać, drobnica jest. Większe ryby podobno też są. Tylko może jeszcze śpią. Mamy 5 stopni. Ja tu chciałem, żeby się gięła węda. A tu lipa. Wszystkie takie same. O! Płoć! Pierwsza płoć. Pierwsza płoć. Tak.
Podsumowując dzisiejszą zasiadkę, szału nie było. Pobawiliśmy się trochę z wstręgami, tak jak widzieliście, jedna płoteczka się trafiła. No liczyłem na coś więcej, na jakieś karasie, jakiegoś linka, może żeby jakiś karpik się trafił. Próbowałem i blisko łowić, i daleko, na jedną pinkę, na trzy pinki, na kukurydzę, na czerwonego robaka. I jak widać, ta ryba jeszcze śpi. Bo podobno rybki tutaj są całkiem ładne. Niestety nie było mi dane tego sprawdzić. Ale spinningiści też widziałem, że każdy jeden, który był, schodził o blanku. Coś tam z kimś porozmawiałem. Więc nikt zadowolony dzisiaj nie wrócił. Wczoraj była piękna pogoda. Dzisiaj temperatura o blisko 15 stopni w dół. I stąd też może być taki efekt. Także na dzisiaj kończymy. Ale jak to się mówi, dopóki wędki w wodzie, to jeszcze liczymy na jakieś branie. Może jakiś bonusik się trafi. I na pewno go jeszcze zobaczycie, jeżeli cokolwiek wpadnie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Zostawcie kciuk, jeżeli Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, co więcej mówić, o czym opowiadać. Jak wiadomo, mamy teraz pandemię, więc na razie oficjalnych zawodów nie może być, ale spróbujemy coś, jakiś nieoficjalny trening zrobić, udać się na jakiś trening i postaram się Wam z tego przeprowadzić relację. Oby pojawiło się więcej ryb, większe ryby i będzie wtedy fajnie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. Coś tam widać? Bieda straszna.
Jedna straszna. Wyjmę siatkę, żeby się suszyła już. Jeszcze jeden bonusik się trafił. Jeszcze jedna piękna płotka na czerwonego robala. Chyba coś się próbowało trochę oskrobać. Tu jest dużo drapieżnika, więc bardzo tak możliwe. Jak widzicie, stanowisko już zebrane, ale wędki zostały do końca. I jeszcze jedna płoteczka. Rośnie duże.